Cześć, tutaj Róża z bloga ciastkożercy kropka p l. Dziś zrobimy razem pyszne i proste ciasto, idealne na rozpoczęcie truskawkowego sezonu, czyli biszkopt z bitą śmietaną i truskawkami. Ciasto będę przygotowywać w foremce o wymiarach dwadzieścia cztery na trzydzieści pięć centymetrów. Z takiej blaszki wykroicie potem piętnaście dosyć dużych kawałków. Zaczniemy od przygotowania biszkoptu. Będziemy do niego potrzebować pięć dużych jajek, sto pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, sto dziewięćdziesiąt pięć gramów cukru i sześćdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej. Pamiętajcie, że wszystkie wagi i miary znajdziecie również w opisie pod filmem. Do zrobienia biszkoptu będę używać takiego stojącego miksera, możecie również z powodzeniem użyć miksera ręcznego. Do misy miksera będę wbijać całe jajka, nie rozdzielam białek od żółtek. Pianę będę miksować na wysokich obrotach miksera, dodając po trochu cukier. Warto na to poświęcić przynajmniej dziesięć minut, bo od tego, jak ładnie będzie ubita nasza piana, zależy to, czy biszkopt ładnie wyrośnie. Super, zobaczcie, o taką konsystencję właśnie nam chodzi. Piana jest gęsta i lśniąca, bardzo dobrze napowietrzona. To dzięki dobrze ubitej pianie biszkopt ładnie wyrasta. Pora na suche składniki. W miseczce połączę sobie teraz mąkę ziemniaczaną i mąkę pszenną. Tak wymieszaną mąkę przesieję teraz w trzech turach prosto do piany. Za każdym razem będę mieszać silikonową szpatułką. Ok, pierwsza partia i mieszamy. Pamiętajcie, żeby dojeżdżać do samego dołu, bo właśnie tam może schować nam się nierozmieszana mąka. I kiedy nie widać już mąki, przesiewam kolejną porcję. Z biszkoptem obchodzimy się dosyć delikatnie, po to, żeby właśnie nie zepsuć tej piany, którą tak długo ubijaliśmy. I spójrzcie, tyle powinno wystarczyć. Jeśli lubicie piec razem ze mną, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Teraz masę przelejemy do foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Jeśli nie macie takiej z odpinanym brzegiem, nie musicie wykładać wtedy tych bocznych krawędzi, tylko sam spód. Pamiętajcie, że jeśli brakuje Wam jakiejś cukierniczej foremki lub innych gadżetów przydatnych w kuchni, zapraszam serdecznie do mojego sklepu Ciastkożercy. Link podepnę w opisie pod filmem. Super, biszkopt ładnie rozmieszany, nic nam nie zostało na spodzie. Teraz wystarczy jeszcze tylko wyrównać wierzch ciasta silikonową szpatułką. Ciasto będę piekła w piekarniku rozgrzanym na sto sześćdziesiąt stopni góra i dół bez termobiegu przez około trzydzieści pięć minut lub do tak zwanego suchego patyczka. Pokażę Wam później, co to oznacza. W czasie, kiedy biszkopt się piecze, przygotujemy pozostałe składniki. Zaczniemy od galaretki, żeby miała dużo czasu, żeby się przestudzić. Mam tutaj jeden litr gorącej wody i trzy galaretki truskawkowe. Galaretkę wrzucamy do gorącej wody i mieszamy do całkowitego rozpuszczenia. Zwróćcie uwagę, że rozpuszczam galaretkę w mniejszej ilości wody niż w instrukcji na opakowaniu. Dzięki temu gotowa galaretka będzie nieco sztywniejsza i łatwiej będzie pokroić ją w cieście.
Ok, w galaretce nie widać już drobinek żelatyny, możemy ją odstawić do przestudzenia. No dobrze, pora na truskawki. Mam tutaj pięćset gramów umytych truskawek i jeśli chcecie, możecie ułożyć po jednej truskawce na jeden kawałek lub tak jak ja dzisiaj, pokroić je na mniejsze kawałki, żeby zmieściło się jak najwięcej. Zobaczcie, pokroję je w taką nie za drobną kostkę. Jeśli szukacie innych inspiracji na przepisy z truskawkami, zapraszam Was serdecznie do obejrzenia filmów z przepisem na babeczki truskawkowe lub na proste ciasto jogurtowe z kruszonką. Truskawki mamy już przygotowane i myślę, że to pora, żeby zajrzeć do naszego biszkoptu. Super, tylko spójrzcie, jak to wygląda. Na oko biszkopt wydaje się gotowy, ale możemy sprawdzić to jeszcze za pomocą drewnianego patyczka. Wystarczy wkłuć go w środek i jeśli wychodzi bez surowego ciasta, to znak, że biszkopt jest upieczony. Żeby biszkopt szybciej mi się wystudził, wyciągnę go teraz z foremki i przełożę na kratkę do studzenia. Jeśli jednak macie czas i Wam się nie spieszy, możecie spokojnie zostawić biszkopt w foremce. Najważniejsze, o czym trzeba pamiętać, to to, że zanim zaczniecie nakładać krem, biszkopt musi być zimny. I teraz chwila prawdy. Udało się. No super, w środku też ładnie zarumieniony. Odłożę teraz biszkopt do wystudzenia, a my w tym czasie przygotujemy krem. Nasz krem dzisiaj to po prostu bita śmietana utrwalona żelatyną. Będziemy potrzebować osiemset mililitrów śmietany kremówki trzydzieści procent, trzy łyżki żelatyny, cztery łyżki cukru, jedną łyżeczkę cukru waniliowego i sto mililitrów wody. Zaczniemy od namoczenia żelatyny. Wlewam po prostu całą wodę do żelatyny i odstawiam, żeby napęczniała. Pora na ubicie śmietany. Zrobię to w stojącym mikserze. Pamiętajcie, że śmietana powinna być bardzo dobrze schłodzona, inaczej przez przypadek podczas ubijania może nam się zrobić słodkie masło. Do śmietany dołożę teraz cały cukier i cukier waniliowy. Śmietanę będę ubijać na średnich obrotach miksera tak długo, aż na jej powierzchni zaczną pojawiać się szlaczki. Zobaczcie, właśnie o taką konsystencję nam chodzi. Śmietana jest już ładnie ubita, pojawiają się na jej powierzchni wzorki. Teraz pora utrwalić ją żelatyną. Namoczoną wcześniej żelatynę rozpuszczę teraz w kąpieli wodnej. Możecie zrobić to również w mikrofalówce. Kąpiel wodna to nic innego jak garnek z wodą ustawiony na kuchence. Na to kładziemy miskę, do środka wkładamy żelatynę. Teraz całość będę podgrzewać, aż żelatyna całkowicie się rozpuści. Do żelatyny dodam jedną łyżkę ubitej śmietany i dokładnie wymieszam. W ten sposób wyrównujemy temperatury obydwu składników. W sumie dołożę tutaj trzy łyżki śmietany, za każdym razem mieszając. Super! Tak zabieloną żelatynę będę teraz stopniowo dodawać do naszej śmietany, miksując na wysokich obrotach miksera.
I super, o to chodziło. Jeśli z jakiegoś powodu nie chcecie utrwalać śmietany żelatyną, możecie również użyć śmietan fixa lub innego fiksa śmietanowego. To nic innego jak skrobia, która wiąże wilgoć z kremu i w ten sposób również jest bardziej sztywny i łatwiej go kroić w cieście. Wszystkie składniki mamy już przygotowane, możemy zabrać się za składanie gotowego ciasta. Ja przełożyłam sobie wystudzony biszkopt z powrotem do foremki, w której się piekł i dodatkowo wyłożyłam brzegi folią rantową. Nie jest to obowiązkowe, można to zrobić, nie trzeba. Folia rantowa ułatwia później wyciągnięcie ciasta z foremki. Przygotowałam sobie jeszcze prosty poncz z wody i soków z cytryny w proporcjach pół na pół. Dzięki ponczowi ciasto będzie delikatnie wilgotne. Teraz poleję nim lekko cały biszkopt. Do ponczu nie dodaję już dodatkowego cukru, ponieważ sam biszkopt zawiera sporo cukru, więc te smaki nam się ładnie wyrównają. Teraz wystarczy już tylko przełożyć krem na blaszkę i rozsmarować szpatułką. Pora na pokrojone w kawałki truskawki. I ostatnia warstwa, czyli galaretka. Zwróćcie uwagę, że galaretka powinna być już lekko tężejąca. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Galaretka już zgęstniała i nie jest zupełnie płynna. W ten sposób mamy pewność, że nie przesiąknie między szparami w kremie i nie wsiąknie nam w biszkopt. Nakładając warstwę śmietany, warto również upewnić się, że wszystkie krawędzie blaszki są dobrze przykryte. W ten sposób nie powstaną nam takie szparki, które również mogą sprawić, że galaretka przepłynie na sam spód. Super, wyrównam sobie jeszcze wierzch i gotowe. Tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki do całkowitego stężenia. Zajmie to przynajmniej dwie godziny, ale można zostawić je w lodówce na całą noc. Wtedy wszystkie warstwy dobrze się połączą i następnego dnia będzie nam łatwiej je pokroić. Moje ciasto spędziło w lodówce całą noc. Chodźcie, zobaczymy razem, jak wygląda. Wow, no to jest naprawdę konkretny kawał ciasta. Zobaczcie, ściągnę sobie teraz foremkę. Dzięki folii rantowej to wszystko nam tutaj się ładnie odklei. Wspaniale, właśnie o to chodziło. Przed nami już tylko najprzyjemniejsza część. Teraz wykroimy kawałek i zrobimy wspólnie test smaku. Spójrzcie na tę warstwę, jak to super wygląda. Mamy biszkopt, śmietanę, galaretkę, truskawki w środku. Idealnie. Mm, pycha, słuchajcie, tu się wszystko zgadza. Biszkopt jest delikatny, krem nie jest zbyt słodki, a truskawki są po prostu świeżym, cierpkim uzupełnieniem wszystkich tych smaków. Idealne ciasto, takie wspomnienie mojego dzieciństwa. Mam nadzieję, że Wasze wypieki udadzą się równie dobrze. Trzymam za nie mocno kciuki. Dajcie znać w komentarzach, co jeszcze chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach i do zobaczenia wkrótce. Cześć!